Mimo środka wakacji główna siła opozycyjna prowadzi ofensywę. Najpierw chce pokazać siłę szóstego sierpnia w dniu zaprzysiężenia prezydenta Karola Nawrockiego, następnie jedenastego października.
Manifestacja dla wszystkich. Tutaj wzywam wszystkie siły patriotyczne do tego, żeby w tym uczestniczyły. Manifestacja przeciwko nielegalnej imigracji, przeciwko paktowi imigracyjnemu, przeciwko tym wszystkim działaniom, które mają przynieść Polsce nieszczęście i to ciężkie nieszczęście.
A rządzące grupy już wiedzą, że skuteczność opozycji, którą kieruje prezes Kaczyński, choć prześladowanej, wyszydzanej, pozbawianej należnych praw i funduszy, wsadzanej do aresztów, jest duża. Właśnie wygrała wybory prezydenckie. Rośnie w sondażach. Gdyby wybory były dzisiaj, Tusk władzy by nie utrzymał. I opozycja coraz odważniej prowadzi ofensywę polityczną. Sporo zmieni też prezydent Karol Nawrocki. I nie chodzi tu o budowanie jakiejś dzielącej różnicy z prezydentem Andrzejem Dudą. Po prostu mandat prezydenta Karola Nawrockiego będzie inny, świeży, mocny, uzyskany w skrajnie trudnych warunkach, a co najważniejsze, przeciwko Donaldowi Tuskowi. Tak, przeciwko złym rządom, z jasnym zadaniem przeciwstawienia się złu, niszczeniu państwa, wyprzedaży majątku narodowego, migracyjnej polityce otwartych drzwi, która tyle nieszczęść przyniosła na Zachodzie.